No było bardzo fajnie przede wszystkim, ale mogłam pogłaskać za te wieloryby.
No, czułem, jakbym pływał z tymi rekinami, jakbym był tam na ten był super biały piasek, super te rekiny, no i tak samo takie wrażenie, że te rekiny nie zabijają, nie są takie groźne.
Dużo fajnych ciekawostek o rekinach, e, animacje trzy D bardzo fajne.
Bardzo imersywnie się czułem, tak jakbym był w tamtym oceanie, tak jakbym pływał z tymi rekinami.